Tak, proszę Państwa, Dogefut powraca na kanał w postaci Dogefut 20. Niestety ja tego nie zrobię, ale Jacek, ponieważ no jestem chory obecnie, no i byście co kilka sekund słyszeli kaszel. Jestem to... <coughs> Słyszycie? Jacek, chodź tu, dostajesz dodatkową pensję.
No dobra. Więc witajcie w odcinku z Dogefuta 20. Ale sprawdźmy, czy są jakieś pierwsze kody do gry. O! I to nawet są dwa kody. Jakie ja mam szczęście. Pierwszy kod w Dogefut to Money 20. Jakieś nowe animacje paczek. A drugi to Start Pack. Wpiszmy dwa kody. O! Zapomniałbym. Wpisałem kod na paczkę 82+, którą zaraz otworzymy. Przepraszam, że nie pokazałem. Przy okazji jest to pierwsza paczka w tej grze. Otwórzmy ją. Włochy. CB. Milan. Ronagioli. O! Nie zauważyłem, że są też nagrody. Zobaczmy, co w nich jest. Na początku jest paczka 80+, ale najlepsza paczka to 84+. Gomez. Słaba paczka.
Podczas montażu i nagrywki tego filmu na moim najpopularniejszym filmie jest już 500 wyświetleń, za co bardzo dziękuję.
Chciałbym wspomnieć, że minęło już 12 dni od nagrywki pierwszych paczek. A Borówkowy zbudował swój finalny starterek. Chciał, aby to ja pokazał jego skład. Więc ja już będę cicho i do następnego. Siema.
It's Leaf and them and the record. Grind, grind. 2011.
Yeah, I'm Lee for the B. I got the top grand dogs with me. If you don't know about me, yeah, I'm, you know, yeah, I'm Lee for the B. I got the top grand dogs with me. If you don't know about me, yeah, I'm, yo, yo, they're like who's on the rhythm? Only real top grand dogs, I'ma get him. Acting, only want flames on the rhythm. Forward, reload, that's what I'm digging. And you might see me creep for the hood, chilling. Going like a quick pretty thing, women trying to get that Bill Gates money, swimming. I'm Usain Bolt on the rhythm, I'm winning.
Well, well, well. Serious. You get a punch in the nose.